Popłynęliśmy w górę rzeki od mostu w Fordonie, ale no bez sukcesów. No były ciekawe miejsca niby do łowienia, ale nic nam się nie udało złapać. Wracamy z powrotem w okolice mostu. No myślę moment i będziemy dalej próbować na tych miejscówkach, gdzie Tomek wyciągnął szczupca, jakieś brania były i tyle, nie? Także jedziemy.